Chce pan łyka?
Nie mogę. Biorę immunosupresory. Mam jeszcze przeszczep nerek.
A to warto?
Co warto?
No.
Żyć? Warto. Warto.
Może bogatemu to warto.
A wam nie warto?
A kto chce żyć pod mostem? Chyba tylko za pokutę.
O, bingo! Właśnie o, o to chodzi. E, dużo złego zrobiłem w życiu. A pokutować lepiej w tym życiu niż w tamtym.
To jest racja.
Pan wierzy w inne życie?
Ja nie muszę wierzyć, ja wiem. Ja już byłem po tamtej stronie. Czy to nie ta sama, co śpiewała u mnie na imprezie?
Ta sama.
A jak to możliwe?
Każdy może się zmienić. Nie tylko pan.